Siemaneczko, siemaneczko wszystkim, z tej strony Sniki, witam was bardzo miło i bardzo serdecznie w kolejnym szóstym pojedynku, drugim pojedynku, drugim meczu, szóstym pojedynku na tym turnieju. Gramy Diralem na Shaktirurara. O, czyli gramy babeczkę, która właśnie miała rój ust, a Shakkarukat nadaje w sumie... A w sumie... Znaczy, boostuje najsłabszą jednostkę, biorąc pod uwagę, tak osobiście twierdzę w twierdzy. W sensie to jest fajna jednostka, ale... Znaczy, jeżeli dobrze umiesz się nią zagrać, to jest bardzo dobra, nie? W sumie nie ma takich słabych jednostek jako tako, nie? Dobra, no cóż, Dirael jest. To przywołanie roje ust, no raczej niekoniecznie, <laughs> moi drodzy, raczej niekoniecznie. Raczej tutaj poszukamy mroku. No, poszukamy na pewno mroku, ale zobaczmy sobie nasze artefakty, tak? Peleryna Sandro. Fajna rzecz. No ale dobra, never mind. Tak, pierścień pokrewieństwa maszyn, bardzo spoko. Bardzo fajna ścieżka pod maszyny. <laughs> Tu jest bardzo fajna ścieżka pod bicie się, bo patrzcie się. Wiem, że są trzy bronie, wiem, że to 100 dupy i tak dalej. Znaczy tu jest podbicie się też fajna. Moral, szczęście, budki. No ale też się dubluje wiele rzeczy, w sumie tarcza. Zmniejszająca inicjatywę, ale tu jest inicjatywa 2 ataku, 2 wiedzy i tutaj plus 1 obrażeń to wbrew pozorom potrafi robić robotę, nie? Potrafi robić robotę. Możemy zagrać jakąś hybrydę. Jest naprawdę... Są widmowe. Moi drodzy, są widmowe. Jest grad i zamrożenie, tak? No jest też kula fajna, którą, no, może on skontrować, tak? Który może on skontrować kulę. On musi się zastanowić, czy on też nie chce przywołania kontrować, nie? Mamy oświecenie na starcie. Mamy też światło, tak? Kontrowanie światła. No jest w sumie prawa moc, fajne światło jest, no ale gorzej jak mnie skontruje, no coś on musi wybrać, nie? I to jest takie, czy... To jest tak zwana loteria. Jeżeli chcemy jakiś wjazd, to możemy po prostu zrobić lotny i kulę. Albo... No tu jest fajne, to jest 5 ataku, 3 ataku. Patrzcie się, ile to jest ataku. Raz, 3, 5, 5 ataku. I w sumie to tyle. Wszystkie ścieżki są takie nie do końca. Ale inicjatywy bardzo spoko, bardzo spoko sprawa. A tak moral też bardzo fajne. No raczej jakieś artefakty trzeba będzie pokombinować, tak? To na pewno. Tak, to na pewno sprawdzam, czy się nagrywa. Nagrywa się git.
No jest i wskrzeszenie, moi drodzy. Tylko gorzej jak on zagra to rozbicie. To jest bardzo, bardzo ryzyk fizyk, nie? Możemy zagrać... Ja nie chcę grać, ja kurczę chyba zagram twój typ, tak zwany typowy Sylwan, nie? Znaczy ja bym sobie zostawił przywołanie, ale na jakiejś podstawie, nie? Znaczy chcemy oświecenie pod to bicie się nie, bo mi da jakieś gówniane statystyki. Dobra, bezbłędny strzał, dobra, ale te przywołania, dobra, ale strzał, szczęście. Szczęście, tak? Szczęście, moi drodzy. No szczęście raczej tak, no. Bo tą taktykę, którą chcemy zagrać, no to szczęście jest obowiązkowe, nie? Nawet bym bez obrony zagrał, wiem, że to będzie riski. Nie wiem, z tym przywołaniem może mi się zesrać build przez to. Ale sobie zostawię, bo widmowe zastępy super sprawa jest, nie? On mi będzie dawało wszystkie rzeczy. Wskrzeszenie w sumie na podstawce. Not bad, nie?
Bańka muzyczna premium nigdy nie pęka. Włącz ulubiony utwór i stwórz
Dobra, ataku na razie nie ma. No obrona, no warto byłoby mieć tą obronę, nie?
Nieważne, czy potrzebujesz zastrzyku energii, czy akurat chwili relaksu. Po prostu osiągnij ten idealny stan dzięki nieustannemu strumieniowi muzyki bez reklam. Wskocz z powrotem do
Odporności na magię, no raczej mi się wydaje, dobra, jest i atak.
żeby dowiedzieć się więcej.
Werbunek jest aura, tak? Mhm. Co z tym przywołaniem? No psuje mi trochę build, nie? Mało ataku jest. Nie wiem, no spróbujmy jeszcze, najwyżej to wywalimy. Ale szczęście, ja wiem, że dużo mam potwieranych rzeczy, wiem, że mi może to nie wyjść nic z tego wszystkiego. Dobra, walić to co ma być, to będzie. Tylko nie mam deszczu, nie? Aura i szczęście. Ciao.
Według mnie, no nie ma szczęścia żołnierza, nie? Ale ja bym mimo wszystko nie szedł w lewo. Znaczy w sensie środek w tym przypadku. Nie szedłbym, tylko... Czy to szczęście chcę sobie zostawić? No ale zawsze to jest szczęście, nie? Umysłowo średnio. Ekspercki atak spoko. Chciałbym szczęście żołnierza dostać, nie? Chciałbym szczęście żołnierza, no gniew natury też by był spoko, ale szczęście żołnierza jest bardzo fajny, gniew natury też super. Spróbuję jeszcze go dostać, czy to najwyżej haste'a weźmiemy. Ale jeden w poziom i tak mi się wydaje gdzieś osiągnę, tak? Dobra, zagramy w taki sposób. Wiem, że to nie jest jakiś zajebisty build. Zdaję sobie z tego sprawę. No ale może się udać, nie? Może się fajnie udać. No będzie ta inicjatywa tych rzeczy, będzie moral spory. Będzie. Szczęścia no nie będzie za dużo. No wiem, że tarty są takie kiblowate, no ale ten naszyjnik też fajnie z tobą działa, nie? Jak będzie chura, no to będzie problem. No dobra, no, nie widzę tutaj innej opcji. No szczęście nie będzie za dużo. Szczęście nie będzie za dużo. No, może są lepsze ścieżki, nie? Może i są. Że ta ścieżka jest i lepsza. Jest w sumie szczęście, jest moral, jest atak, więcej ataku. Ale moi drodzy, 8 inicjatywy to jest bardzo dużo na tobie, nie? To chodzi, że kurde, no. Znaczy są dużo broni, nie? Ale jakby w lewej ścieżce będę w stanie to poulepszać, ale też jest w sumie atak tutaj. Jakaś wiedza, która mi nic nie zmienia tak naprawdę. Nie ma dużych statystyk, nie? No nie ma, to nie jest taki piękny wjazd, 3 szczęścia, 4 szczęścia. Ale tutaj bym miał w sumie jeden moral. Dwa morale byłoby. Byłoby więcej szczęścia. A tak obrona siła czarów to mi niepotrzebne, nie? No ale w sumie jest dwa ataku, to mi się dubluje. No tutaj ta tarcza też jest spoko, to byśmy mogli sobie sprzedać i to. To by było bardziej chyba w sumie worth, bo to jeden szczęście, moi drodzy, może nam zmienić grę, tak? Może nam bardzo w sumie zmienić grę. Ale 8 inicjatywy też, kurczę, kusi. 8 inicjatywy też zawsze kusi. Te obrażenia, no ale gniew... Kurwa. No nie wiem, która ścieżka jest tak naprawdę... Pewnie wy już myślicie, którą powinienem zabrać, tak? Wy pewnie już w głowie macie, którą powinienem zabrać, ale w sumie atak, obrona. Moral i szczęście. Moral, już też plus jeden szczęście jeszcze mnie kusi, nie?
Nie, dobra, weźmiemy więcej ataku po prostu dla wszystkich jednostek. Trudno z tą inicjatywą. Że wyjdziemy sobie najwyżej grupowego hejsta. A będziemy po prostu często moralować, tak? Sprzedamy tą tarczę. Bo ona wiem, że daje dużo statystyk, ale po prostu w tym momencie no nie jest dla mnie worth. Też nie jest dla mnie worth. Nie, no teraz te statystyki są solidniejsze, nie? Nie no, lepsza ta ścieżka była mimo wszystko. Jednak to dwa szczęścia i morali tak już jest 5, więc <laughs> jest też mocno, więc będzie 6, jak mi obniży, no to ta kara boska będzie sobie robić. Będzie sobie pomagać, tak? Będzie nam pomagać, nie? Dobra, build jest wyszedł dobrze. Dmowe są, nie? No to może być zmienić rozgrywkę, tak? Jest kołczanik, są fajne buty. Buty już jedne fajne mamy w sumie. No płaszczyk spoko, nie? Kołczan bardzo przyjemny. Na pewno chcemy jeszcze jeden poziom dostać, tak? Na pewno będziemy chcieli jeszcze jeden poziom dostać. No nic do szczęścia nie było. No ale kołczanik tak, kołczanik przyjemny, bardzo, bardzo przyjemny. No i nic więcej tu tak naprawdę nie mam. No nic tu tak naprawdę więcej nie ma. No jeszcze jeden poziom dostaniemy i tyle w sumie, bo co jestem w stanie kupić? Dwa ataku to mi się nie opłaca, też wolę poziom dostać i dostać na przykład haste albo gniew natury, nie? Bo to jest największe prawdopodobieństwo, że dostanę. No tak, no tylko w sumie to mogę dostać w jednym z tych dwóch do wyboru, nie? Więc no dwóch poziomów z tego nie będzie, tak czy tak. Ale jak sprzedam, mogę sobie dodać mu siłę czarów. Tak dla pozorów, nie? Tak dla pozorów mogę sobie zostawić. Dobra, no to idziemy tutaj. I próbujmy jakoś to ugrać, nie? No zobaczymy, czy wyjdzie im plus to, że wziąłem nie inicjatywę, nie? Chciałem w sumie jedno szczęście. Hejścik bądź hejścik, bądź po prostu weźmiemy bądź gniew natury, nie? Mhm. No raczej nie LGBT, bo LGBT jest średni, w sumie ochrona. Ty masz więc ini 7. No nie mam taktyki, nie? Więc w sumie muszę ciebie.
Muszę w sumie ciebie, tak? Tutaj ciebie. Tutaj zawsze biorę tego. Zwiększaniem defa, tak? Dobra, najpierw sobie zróbmy to. I weźmy ulubionych wrogów, wiadomo. Hit. Tylko że on może szybciej. No, ja nie mam jakiejś, wiecie, potężnej inicjatywy, tak? No to jest mój główny problem. No ale widmowe może pomogą. Się uda mieć, nie? No gniew natury albo lepsze szczęście. Nie no, moi drodzy, mimo wszystko gniew natury po prostu da mi przynajmniej nielosowe te obrażenia, a mi zwiększy po prostu bardzo fajnie na tobie. To jest 3, 4, 7, 11, 4, 7. No wiem, to jest taki hybrydowy wjazd, moi drodzy. To jest taki hybrydowy wjazd, który no nie wiem, czy wyjdzie, nie? Który nie wiem, czy po prostu jakby wyjdzie, tak? To się okaże. To po prostu okaże. No nie wiem, no jest w miarę, no to jest solidnie, nie? Powinniśmy solidnie naprawdę bić. Myślę, czy by jakichś innych jednostek po prostu nie brać, czy tamty. Z cofaniem na ciebie. Nie no, raczej z tych gwiazdowych bierzemy. Co ma być, to będzie. Nie powinniśmy jakoś bardzo mało bić, nie? Dobra. Lecimy. Lecimy na Szczecin. Lecimy na Szczecin. Lecimy na Szczecin. Mam nadzieję, chociaż tutaj walka będzie dłuższa. No, jedno mam już zwycięstwo, więc jako tako już jest jakiś punkcik. Dobrze byłoby to wygrać, byłby już pewny remis. Ale zobaczymy. Zobaczymy, czy on jakieś rozbicia przygarnął, czy jakieś zaryzykował, czy po prostu stwierdził, że ja nie zagram żadnych rozbić. No jakbym nie oglądał, to pewnie by się domyślił, że raczej żadnego światła nie zagram. Ale moi drodzy, widmowe zastępy mogą bardzo fajnie zadziałać. I to bardzo dobrze mogą zadziałać. Nie wiem, jak one do końca działają, ale wymuszą też na nim bardzo dużą presję pod jakąś jednostkę, dajmy sobie na to. Tylko tym lecieć do przodu też jest niezbyt dobrze, nie? To jest takie wszystko... Tak ryzyk fizyk, nie? Ryzyk fizyk. Moral będzie. No ważne, żeby to szczęściem jakieś zostało. <laughs> No to coś rzucimy. Jakoś to będzie, nie? Nie wiem, we will see. We will see. Mogliśmy wziąć LGBT Dragona. Akurat niekoniecznie.
Ale to nie jest taki typowy wjazd, nie? Typowy wjazd jest jeszcze ze szczęściem elfów i z 5 szczęścia, więc to nie jest jakiś typical wjazd. Ale może starczy. Ja, moi drodzy, bardziej lubię tego strzelca, bo on też przesuwa te jednostki do tyłu. Ta strzała fajna jest, spoko. Bardzo go lubię, nie? No zobaczymy, zobaczymy, co tam przeciwnik dla nas przygotował. Może braknąć potem tej inicjatywy, nie będzie haste'ów i tak dalej, nie? Mogłem ryzykować i grać jakieś światła, nie? Ale Sylwan w sumie nawet tak jest w miarę solidny, tak? Powinien sobie w miarę poradzić. Ale już nie jesteśmy bez presji, tak? My jesteśmy bez presji, przeciwnik już przegrał jedną grę. Już mniej więcej czuję presję. Dzisiaj raczej więcej nie nagrywam, bo jestem zmęczony, żeby coś kombinować lepszego. No w sumie Encik też walnie, nie? 11 ataku, a atak na ekspercie, Karaboska. To mi się wydaje, że będą dobre obrażenia. Takie mam wrażenie, że mimo wszystko jednak będą robić te obrażenia swoje. Może być u niego wichurka, tak? Może być, może, bo jest dobra wichura, bardzo bezpieczna, dobra, klasyczna. Spowalnia właśnie wjazd, to jest bardzo dobre. Lord Michał wczoraj to grał z Jackiem, więc to jest bardzo dobre i bardzo szanujące się. Też jest bardzo dobre w sumie rozbicie z ścianą mgły, tak? Wywołania tutaj pod tych dwóch strzelaków. No i widmowe by mi wtedy nie działały, tak? Jakoś przesadnie, nie? Jakąś tam jednostkę, tak? No właśnie. No zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Wszystko się okaże w praniu. Przeciwnik rozkminia dużo, długo i dużo, dużo, dużo i długo. Może się kogoś doradza i tam wiecie, bo nie ma zakazanego, można z innymi ludźmi grać, nie? Anyway. Nie powinno się, ale zakazane nie jest. <laughs> A wyszedł z grupy, to pewnie bym nagrał jakiegoś streama, nie? Jakiegoś tam takiego, kurczę, ciekawego i wesołego, żeby coś się po prostu na nim działo i byłoby was trochę więcej. <laughs> Ale to kwestia, że musimy najpierw z tej grupy wyjść, a po już przejściu przegranym, znaczy wygraliśmy z liderem grupy. Gościem, który wygrał wszystko. Stracił jeden punkt tylko ze mną i z Rosem. I z Overnightem pewnie też raczej wygra. Więc to kwestia tego, ile ja wygram z innymi, czy ja wygram na przykład z takim Rosem i Słomą. To jest takie bezpośrednie pojedynki, które dużo będą miały znaczenie. Na przykład jeżeli będę miał podobną liczbę punktów. Wtedy no może to w jakiś sposób dla mnie w pewien sposób mocno działać, tak? Że będę musiał w jakiś sposób to sobie ułożyć. Żyjesz? Przewincie sobie to.
Przewincie sobie to. Dobra, i tak dzisiaj więcej nie nagrywam, więc to on traci czas. On traci czas, taralala. Nie musimy się od razu wpierdzielać z tym moralem, jeżeli nam moral oczywiście będą wchodzić. Jeżeli będziemy psikiem, to szczęście też będzie nam wchodzić 100%, nie? A pierwszym 7 ciosów weszło szczęście. Wiecie, bo potem szczęście już dostaje, nie masz takiego znaczenia. To już nie ma takiego znaczenia, nie? Ale jeżeli dajmy na to teraz dostajecie szczęście w pierwszej turze i w pierwszej turze moralki, no to niesamowicie zwiększam szybkość obrażenia, które zadajecie przeciwnikowi, nie? Tak to mniej więcej to funkcjonuje. Tak to mniej więcej działa, tak? On specjalnie po prostu trzyma timer, żeby mnie po prostu wkurzyć. Bo nie da się na orku tak długo zastanawiać po prostu. W szczególności w tej fazie rozgrywki. No ale to wy sobie po prostu to miniecie do walki. I nie będziecie tutaj słuchać. Niektórzy posłuchają, to pozdrawiam serdecznie. <laughs> Sam serduszka osoby, które tutaj słuchają mojego gadania. Według mnie bardzo dobrym, klasycznym, no drży, jak będzie miał, no to będzie problem, tak? To zawsze jest problem. Zawsze to jest dobry czar. No ale chociaż tyle, że jak bezlotnego, no to ten strzeli, tak? Ten strzeli, no. Jest defensywnie, tak? Jest na twardo, tak? Czyli defensywnie jest. Defensywnie, bijący się, ale tak bezpiecznie, nie? Ale tak bezpiecznie, nie? Nie widzę wichury. 15, 10, 1, 5, 4 moral, czyli może być kara właśnie. 15 ataku to dość sporo, tak? Dość sporo 15 ataku. 15 ataku to jest zawsze sporo, nie? To czy on ustawi się z tej strony, nie? Dobra, w sensie dam, bo tu mam ten w sumie, ale ja i tak to... Dobra. Wiecie, bo on nieulepszonego wziął, tak? Jest rozbicie mroku. Nie, jest pierścień do minus inicjatyw, tak? Okej, jasne, rozumie się, spoczko. Ja to mogę się w niego wpieprzać, w sumie dużo mu walnę. To jest w sumie ulubiony wróg, tak? Bo wtedy on się na mnie sfokusuje, co nie? Czy...
Dobra, ładnie weszło. Hit. Zmniejszenie inicjatyw jest duże, tak? Czyli wziął artefakty i ma dobre staty, tak? Czyli on też bardzo podobnie w sumie dostał, nie? Dobra, ale ja też dostałem przyspieszenie, co spoko. Dobra, ciebie weźmie, to mnie strzeli, okej, jasne. Jasne, na spokojnie. Ja nie wiem, czy tam powinien się aż tak bardzo z nim klepać, nie? No nie dostaję do nich, nie? O jedno się źle ustawiłem, tak? O jedno się źle ustawiłem. Wolno się ruszam. No nie, niegrzecznie z twojej strony. Dobra, wbijamy się. Fajny moral wszedł, spoko. Dojdę, tak? Dojdę. Dobra, git, bo bałem się, że się coś źle ustawiłem, czy coś.
Kopii stworzone przez sztuczną inteligencję.
Czy coś, taki wiecie o co mi chodzi, nie?
Mega hity 2023. Najlepsza playlista, którą można znaleźć w Spotify.
On też ładnie walnie.
Najpopularniejsza muzyka w Polsce.
Okej. Fajnie, że najlepsza muzyka w Polsce. Jednoróg ma hejścia. Hejśta ma.
Posłuchaj teraz w Spotify.
Hejsta, hejsta. No dobra, bo ulubiony wróg Pałko, no w sumie Pałko też walnąłem w miarę dosadnie, no chyba, że mi tego przesunie. Jeszcze mi jakoś dużo, nie? No zobaczymy, ta. No nie wiem, czy to był w sumie. Moralowałeś szczęście dostałeś, ale go też tam zblokujesz, tak? Żebym se źle nie ustawił się, nie? Ładnie, fajnie, super. Jakiś blindzik, mam szczęście żołnierza. No nie wyszło. Dzięki temu jednostki jest w stanie mi walnąć, no ale dobra. Never mind. Okej, sprawdźmy, jakie rozbicia są. Jest tak, eksperckie rozbicie światła jest. No i fajnie, jest widmowe zastępy. Gorzej jak mi szczeli ta głupia balista w to, nie? Ale no trzeba tutaj. No i nie strzeliła na szczęście w to. No i teraz ma problem, tak? Teraz mam problem, mam strzelca, który dobrze bije, bo ma zwiększony atak, tak? Bardzo mocno zwiększony. No ma problem.
Tutaj też kręgiem dostaniesz. Akurat mu weszło. Akurat mu weszło, bo mogło mu nie wejść, nie? <laughs> No to chodzi, że mogło mu kurczę nie wejść, nie? A, w sumie kontrę ściągałem, bałem się, że sam sobie oddam, nie? Ale na szczęście nie. Dobra, na razie jakby to ująć. Wbijajmy. Bardzo fajnie. Wbijajmy sobie to. Krąg zimy. Krąg zimy muszę rzucić w dobre miejsce. Przesuńmy sobie. Bardzo fajnie. Zbiliśmy mu też szały i tak dalej. Nie, na dzisiaj... Git, dobra, teraz tu. Pięknie. GG. Lecimy dalej. No, na dzisiaj koniec raczej. Na dzisiaj koniec raczej, no. Raczej na spokojnie. Boom. Przyjemnie. Dobra. Dzięki za gierki, no. Daliśmy radę, tak? Tylko tym się nie odsunąłem, musiałbym się odsunąć teraz. I walnąć tego, dajmy na to, nie? No szkoda, że przeciwnik nie gra do końca. Okej, wpiszę raport, no spoko, spoko. Dobrze poszło. Dobre taktyki. Bezpiecznie, standardowo, klasycznie, bez jakiegoś stresu. Oki. Oki, dzięki. Laskę piekieł też miał, tak? Miał to. Miał to. Miał to, ale ja miałem... Wziął rozbicie świata. Nie no, klasyka zagrała tutaj. Według mnie miałem bardzo dobry buildzik. <laughs> Nie wiem, jak wy sądzicie, ale według mnie bardzo w porządku. Nie wiem. Dajcie znać w komentarzu. Szczerze, akurat skomentujcie ten buildzik. Czy był bardzo dobry, bardzo klasyczny i bardzo bezpieczny. <laughs> Z tym szczęściem żołnierza i z tym widmowym na też jednoroga, nie? To mi chodziło, że potem w razie czego rzucić też. Dobra, trzymajcie się ciepło. Przeciwnik znowu szybko poddał gierkę, więc mało było bitwy. Nic na to akurat nie poradzę, że tak było. Taka sytuacja po prostu. To są też przeciwnicy, no ja nie jestem od wszystkiego tutaj. Ale dzięki za grę. Jest 2-0 dla nas, więc już tutaj remis mamy, więc na spokojnie w kolejnych dwóch grach mamy taką mentalną przewagę. Mogliśmy dzisiaj grać dalej, ale po prostu Już jestem zmęczony, chcę coś innego jeszcze porobić, a sobie dogramy kiedy indziej. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Pa, pa!